Pokażę Wam kolekcję moich monet z dawnych czasów, z nowych czasów, jeszcze używanych, już nieużywanych. Tak, na początek będzie to moneta pięćset włoskich lir. Patrzcie, z tej strony ma jakieś kłosy, nominał pięćset lir, obraże, obrazek, to jest chyba Rzym, chyba tak, jakaś kolumna, jedna z budowli, to chyba napis dla niewidomych. Hmm, hmm, hmm. Z tyłu czyjaś głowa, napis Republika Italiana, bardzo przypomina naszą pięciozłotówkę. Strasznie ją przypomina. Tu na dole chyba jest data tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt cztery czy trzydzieści cztery? osiemdziesiąt cztery niestety. Tak, te liry były używane do czasu wprowadzenia euro w dwa tysiące drugim roku. Następna, którą pokażę, to czechosłowacka moneta, dwie korony czeskosłowackie. Z przodu dwójka, napis K C S, sierp i młot z gwiazdą, flagi. Z drugiej strony bardzo fajny herb czeski, napis Czeskosłoweńska Socjalistyczna Republika, rok tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty trzeci, bardzo fajna moneta. Następna. Niemieckie dwa fenigi. Używane też do dwa tysiące drugiego roku, do czasu wprowadzenia euro. Tutaj dwójka, jakieś kłosy. Tutaj jakaś palma, czy klon. Napis Bundesrepublik Deutschland, rok produkcji sześćdziesiąt pięć, no, no, no. Następna moneta to będzie pięćdziesiąt kurusów tureckie. dwa tysiące dziewiąty rok, też wygląda jak pięciozłotówka. Pokazuje jakiś most, to chyba w Stambule. Herb, to jest chyba Ataturk, jeśli się nie mylę. Turkiye Cumhuriyeti. No, fajna moneta. Następnie pokażę Wam pięćdziesiąt kopijek ukraińskich. Bardzo fajna moneta. Herb Ukrainy Tryzub, napis Ukraina. dwa tysiące ósmy rok produkcji. Bardzo fajnie, ładnie wygląda. Pięknie się świeci. Następnie dziesięć kopijek. dwa tysiące jedenasty rok. Moneta bardzo podobna. Dużo mniejsza. No patrzcie. Bardzo fajne monety. Następnie. To szczerze mówiąc nie wiem, co to jest za moneta. To jest dziesięć jakiś, na pewno pochodzi z jakiegoś kraju arabskiego, może wy wiecie.
Hehe, rok produkcji, no tysiąc czterysta dwadzieścia sześć dwa tysiące pięć, to coś upamiętnia. Ale nie wiem co, no może będziecie wiedzieli i mi powiecie. Hmm. Być może to jest arabski rok, arabska data roku dwa tysiące piątego, no sprawdzę. Teraz mam monety, którymi obecnie się płaci w Anglii. Dwie, dwa brytyjskie funty, monety jednofuntowe, jeden jest z osiemdziesiątego dziewiątego roku, a druga z osiemdziesiątego trzeciego. Na tym tutaj nawet Elżbieta druga jest młodsza, na tym starszym. No i nie ma korony. Tutaj ma. Zobaczmy sobie tyły. No, na tym jest fajniejsze godło. Na tym trochę gorsze. I monety są najfajniejsze jest to, że one są strasznie grube w porównaniu do naszych monet i mają napisy po łacinie. Nemo me impune lacessit i decus et tutamen. Co to znaczy? Sprawdzę, powiem na końcu. Tu ciekawa też moneta z Wielkiej Brytanii. pięćdziesiąt pensów. Tutaj jakaś Brytania, czyli jakaś inna bogini. Może celtycka Boudika, pięćdziesiąt pensów. Bardzo fajny kształt, nieokrągły. Lubię takie monety. No i z tyłu znów królowa, też młoda. dziewięćdziesiąty siódmy rok produkcji. I tutaj co mam do pokazania? Eurasy. jeden euro. Odwrócona pięciozłotówka kolorami złotym i srebrem. To jest euro z Niemiec z dwa tysiące drugiego roku, no czyli te świeżo po wprowadzeniu, po rezygnacji z marki. Tutaj mam takie same, tylko rok nowsze. A tu mam dwa euro z dwa tysiące dziesiątego roku, nie wiem z jakiego kraju. Tu są jakieś kwiatki. Ja zarobiłem, pracując uczciwie w Niemczech, w pieczarkarni. Bogactwo. Teraz Wam pokażę monety okolicznościowe, jakie mam. Na początek dwa tysiące szósty rok, dwuzłotówka z kaliszem. Bardzo fajna moneta. Następnie dwuzłotówka z dwa tysiące szóstego roku z Legnicą.
Teraz dwuzłotówka z dwa tysiące siódmego roku z Łomżą. Fajne są te monety z miastami, bardzo fajne. Teraz dwa złote z dwa tysiące siódmego roku znów z Raciborzem. Teraz dla odmiany pięć złotych, pięć szczęśliwych dukatów Fundacji T V N Nie Jesteś Sam, dwa tysiące czternasty rok. I co tu jest? Hmm. Hmm. Dobra, później przeczytam, bo zapomniałem. Dwa złote z dwa tysiące dziesiątego roku. Krzysztof Komeda, fajny deseń monety. Historia polskiej muzyki rozrywkowej. Bardzo fajna, ładna moneta. Teraz dwa złote, dwa tysiące jedenasty rok. trzydziesta rocznica powstania Niezależnego Zrzeszenia Studentów N S Z. Sylwetki, bardzo ładna moneta. Teraz, uwaga, pięćdziesiąt złotych z Polskiej Rzeczpospolitej Ludowej, osiemdziesiąty drugi rok. Bolesław trzeci Krzywousty. Piękne, to z Matejki chyba. Tak. Piękne. Kolejne pięć, tak fajnie obudowane, pięć dukatów z T V N-u. Tutaj zrobione, wymyślone przez Małgorzatę Rozenek, tak. Bo to gwiazdy projektowały. Na tej poprzedniej też musiała być jakaś osoba, ale nie umiem rozpoznać podpisu. Tutaj mamy już pięciozłotówkę z dwa tysiące czternastego roku. dwadzieścia pięć lat wolności. No czy trzeba coś mówić? Teraz mamy zafoliowane w folijce, piękna moneta, jedna z moich ulubionych. Dwa złote z dwa tysiące czternastego roku. Wspaniała polska reprezentacja olimpijska w Soczi. No wiecie, stoch, medale, fajne igrzyska, fajne upamiętnienie. Tutaj mamy zafoliowane znów z miasta. Bardzo ładne, malutkie pięć złotych. dwa tysiące czternasty rok. Zamek Królewski w Warszawie. Warszawa, moje ulubione miasto, zaraz po Wrocławiu. Bardzo ładne miejsce, bardzo ładny zamek. Plac zamkowy, nocą szczególnie, kolumna Zygmunta. Piękna moneta.
Kolejne. To już było. To jest drugi egzemplarz. Kolejne dwa złote, tak jak poprzednio z dwa tysiące siódmego roku i miasto Przemyśl. Bardzo fajny, bardzo fajny teren, okolice. O, tu jest coś ciekawego. Dwa złote z dwa tysiące czternastego roku, Rzeczpospolita Polska i uwaga, o, napis po łacinie, konik polski tarpan. Bardzo piękna moneta. No i jeszcze zostały dwie. Kolejne dwa złote. Kanonizacja Jana Pawła drugiego. dwudziestego siódmego kwietnia dwa tysiące czternastego roku. Hmm. I następna dwa złote dwa tysiące czternasty rok. To jest Jan Karski, tak, słynna osoba. Co tu jest? Mhm. Fajna moneta. No i to z tych było na tyle. Znalazłem centa. Patrzcie, jak ładnie wygląda. dwutysięczny rok, jakaś osoba. Eurocent.